Halo, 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 witamy w Dogmasie 19. Ekipa oczywiście już jest gotowa, jest już Jaga, tutaj gdzieś biega Tara, pyskuje, Tor siedzi z panem i czeka i Misia oczywiście na swoim ulubionym miejscu, czyli na kanapie. Dobra, to otwieramy, szukamy 19. Jaga, czy ty wiesz, była 18, to było wczoraj, a my potrzebujemy 19. 20 to jeszcze nie. 21. O, jest. 19. Kokardkę weźmiemy. 19. Jaga, to jest takie bardzo malutkie. Jak myślisz, co tam jest? Takie małe. Takie małe. Idziemy otwierać. Dobra, magia kina. Tada! I oczywiście nos Jagi, bo Jaga to już by wciągnęła to. Jaga, ale nie zjadam wszystkiego. Dla ciebie. Dla Tary. Odsunę trochę może. Dla Misi. Delikatnie. I dla Tora. I kolejka numer 2. Jaga. Misia. Ops. Tarusia. I Tor łobuziak. Miłego wieczoru i czekamy na wasze fotki. Pa! Idolki. Takie o! Dwie blondyny szaleją. Chodźcie, blondyny. Gdzie idziemy? Skacze jedna i druga. Czujesz druga? Chodźcie. No chodźcie. Słonko nam dzisiaj wyszło. Śniegu mamy dalej dużo. O, jeju, jeju. Proszę się nie denerwujesz. Idzie drugi misiek. I znowu ci się obróżka wywinęła normalnie. Musimy ci to jakoś przymocować. Leci, leci, leci. Dziewczyny tu przyszły. Idziemy zaraz coś poszukać jeszcze w garażu. Wy mi pomożecie szukać, nie? Pomożesz mi szukać w garażu? Pomożesz? Pomożesz mamie? Tak? Nie? Ojejku. Ojejku, ojejku, jejku, jejku. Tyny, chodź, idziemy. Chodź, misia. Chodźcie, laski, chodźcie. Misia, chodź. Chodź, misia. Biegnij, misia. Co ty masz za kija? Co? Idziemy, chodź, będziemy szukać w garażu. Pomożecie mi? Tak? To idziemy szukać w garażu. Co ty tu masz?